Witam moi drodzy na moim kanale, z tej strony Dawid i dzisiaj będziemy otwierać prezenty z poczty. Zobaczymy, jak to, jak to nam wszystko tutaj się wylosuje, co to za prezenty będą piękne. Ale zanim to zaczniemy, mam tutaj parę pozdrowień. Pierwsza osoba to jest Emilka, pozdrawiam serdecznie. Amela Dziar- Dziamara, pozdrawiam również. Monika Bartusiak i Tęcza, też również wszystkich pozdrawiam. No to zaczniemy sobie dzisiaj w toce od tych prezencików. No to losujemy pierwszy prezencik. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Jest! Mamy prezenciki. Jeden, drugi. Idziemy dalej z prezencikami. Ile będzie prezencików? Trzeci, czwarty prezencik. I koniec prezencików? Nie, piąty. Coś jeszcze? Tylko pięć prezentów mamy? A, troszeczkę tego będzie. Troszeczkę tych prezencików jest w pudełeczkach. No dobra. To musimy zabrać pudełeczka i będziemy wszystko sobie otwierać. Pyk, pyk. Wszystko będziemy sobie otwierać w domku. Przerzucimy sobie siebie, weźmiemy w pudełeczkę, żeby ktoś jeszcze pomógł nam. Kurczę, pieczone pudełeczko. Pyk. I będziemy sobie ładnie, ładnie będziemy wszystko sobie rozkładać. Pomożesz nam? Pewnie. Przeprowadzka. Pyk. No dobra, zamykamy. I zrobimy chyba, wej- zrobimy, wejdziemy sobie do tego domeczku, który będzie na następnym odcinku yy, jako domek imprezowy, więc następny odcineczek już będzie wiadomo, co to jest, czyli będziemy robić dom na imprezę. No i jesteśmy, jesteśmy. Może zaczniemy sobie tutaj od yy, robienia jakichś półeczek na te wszystkie prezenty, które otrzymaliśmy. Będziemy sobie układać, żeby jakoś to miało wszystko ręce i nogi. Jakieś duże półeczki wybierzemy. Mogą być takie. Wszystko w tym stylu, że pasowało. Akurat prezenciki będą w domku imprezowym. Następna półeczka. I następna półeczka. No zobaczymy, czy nam się to zmieści. Wszystko. No już klikamy. Wybieramy sobie teraz. No, zaczniemy ode mnie. O, Stasia. No Stasia też trzeba wziąć na kanapę. Stasiu będzie oglądał, ale paletki. On wszędzie tylko z tymi paletkami. Mamy pierwszy kartonik. Co tu mamy? Szczotkę do zamiatania. A to szczotkę sobie oprzemy o ścianę. Nie musimy jej kłaść na pudełeczko. To jest chyba krampet. Jeżeli dobrze wcześniej mi Darliwka Daria mi tłumaczyła, to są chyba krampety, więc mamy swojego pierwszego krampeta.
Może nagram jakiś odcineczek z Darią, jak szukamy tych krampetów u mnie. No to postawimy go na półeczkę. Tutaj, tu. O, jest super. Co tu dalej mamy z prezencików? Co to jest? Szczotka do... Nie, przepraszam. Pasta do szczotki do mycia ząbków. Tu mamy jakiś spray. Jeżeli wiecie, co to za spray, to... Coś do spania? Hej, a do... Do włosów. Spray do włosów. Uuu, ale psika. No dobra. Co to jeszcze? Gąbeczkę. No to gąbeczkę tu już tu możemy położyć. Co tu jeszcze mamy? Mydełko. Co tu jeszcze mamy? Szczoteczkę do zębów. Wiaderko. Kurcze pieczone. I papier <laughs> toaletowy ze szczoteczką. Pierwszy kartonik opróżniony. Odłożymy sobie go na bok. I weźmiemy teraz... A możemy wziąć do tego chłopczyka sobie z czapeczką. Dziękuję za pomoc. Dziękuję bardzo. Pyk, odłożymy. I od razu weźmiemy sobie też kartonik od chmurki, czy nie wiem, co to jest, tak szczerze mówiąc. Piłeczkę. Piłeczkę dostaliśmy. Kwiatka. Pozdrawiamy Darię, mi się od razu kojarzą z kwiatkami. Chyba robiła teraz kwiaciarnię nawet. Tu, tu, tu mamy. O, kaktusik. Tu mamy na kwiatki doniczkę. No i co tam jeszcze mamy? Książkę. O, powiem wam ciekawostkę, Daria bardzo lubi czytać książki. Więc można by było jej podarować. O, świeczkę mamy. Co tu jeszcze mamy? Żelazko mamy. O, kwiatka. Proszę bardzo. Weź rączkę kwiatki. Ale ładnie, teraz, teraz pięknie wyglądam. Usiądę sobie ze Stasiem, nawet żebym się nie zmęczył. Ale zadowoleni, razem sobie siedzą. Super. Następna książka, to troszeczkę ładniej ułożymy, może tu żelazko położymy. Następna książka. Następna książka. Co tu jeszcze mam? Nożyczki. Ciach, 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 ciach. Żeby obciąć włoski. Koło krampecika położymy. Szklaneczkę dostaliśmy. O, następny kwiatek, proszę bardzo. I jeszcze świeczuszkę. Ładną w kwiatki. Kartonik kolejny opróżniony. No i zobaczymy, co z tym kartoniku. Patelnię. Będziemy mogli gotować. No dobrze, dziękuję bardzo. Co tu jeszcze jest w tym w tej garneczku? O, szklaneczki. Cyk, szklaneczka następna. Już mamy trzy szklaneczki. Czyli coś pod imprezę zawsze już będzie. Zobaczymy, co dalej. Odświeżacz jakiś. Cyk, cyk. Sztućce, ale to... O kurczę, to wszystko mi się po kolei będzie wyciągać. Solniczka, talerzyki. Ojej, tutaj totalne, to totalnie na imprezę, czyli już bardzo dobrze wybraliśmy miejsce. Pyk, talerzyk na talerzyk. Oj, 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 oj. No dobra, mamy talerzyk następny. Sztućce gdzieś musimy położyć sobie szybciutko. Dobra, mamy sztućce.
Dobra, jest już wszystko pięknie, ładnie. Pyk, solniczki, sól, sól, sól. O, jest. No wpadło nam już dobrze, no niech będzie i tak. Niech będzie i tak. No dobrze, to mamy trzeci kartonik. No troszeczkę mało tych prezencików. No ale cóż, zawsze coś. Zawsze coś. Piękne prezenty. Ale teraz pomyślałem, że oprócz otwierania, to może jeszcze zajrzymy sobie, żeby przebrać jakoś wreszcie tego naszego ludka, czyli mnie, żeby elegancko, elegancko wyglądał pod imprezę. Może podszykujemy Stasia. Stasia przyszykujemy razem ze mną pod imprezę. Paletki odłożymy. To już przyszykujemy na następny odcinek, żeby jakoś ładnie imprezowo wyglądali, tak? Może stworzymy sobie jeszcze w międzyczasie jakąś postać, może oliwkę zrobimy? No, możemy zrobić oliwkę. Mi się wydaje, że będzie super, akurat też zajrzy na imprezę. Jak, jak najbardziej, jak najbardziej oliwkę możemy zrobić. <clears throat> No to zaczniemy sobie, pójdziemy sobie na jakiś shopping, tylko że ja kompletnie nie wiem, co gdzie jest. Gdzie powinienem się tu kierować. No zobaczymy, klikniemy tutaj, co tu jest, co tu jest, co tu jest. No zobaczymy sobie, momencik, ładuje się. Aha, tutaj mamy typowe. Aha, czyli jest sklep spożywczy, jest zoologiczny, jest troszkę fotograficznego i jest również zabawkowy. No nie, no to nie interesuje nas ten, ten, ten budyneczek. Musimy znaleźć sobie jakiś inny budynek. No dobra, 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 dobra. Zobaczymy, gdzie tutaj możemy dostać. Tu jest poczta, tu mamy pocztę, tu mamy fryzjera, a może tutaj? Nie mam bladego pojęcia, nie klikałem wcześniej, nie szukałem, wszystko jest zawsze tutaj na żywioł na każdym odcinku. No nie, no tutaj mamy typowe fast foody. Czyli moglibyśmy zrobić sobie typowy odcinek z food truckami. Ale to też nie ten budynek, co chcemy. Musimy poszukać sobie dalej. Co tu będzie? Gdzie tu mamy te jakiś sklep z ciuchami? Kurczę, pieczone. A mogłem podpytać Dari wcześniej. Gdzie tu jest? Gdzie tu jest? Tu jest to, tutaj też nie to. Kurczę. A tu? Nie, no to też nie, nie. Jak przybliżyło mi się, to też mi się wydawało, że to całkiem, całkiem coś innego. Może jeżeli mielibyście ochotę, to możecie mi napisać w komentarzach, jakie fajne tutaj są budynki i w którym miasteczku mógłbym to znaleźć. Na pewno byłoby mi łatwiej. A na ten moment, no to nie mam bladego pojęcia, gdzie tutaj mam sklep z ciuchami. O, tu jest chyba. Na drugim piętrze coś mi się tutaj wydaje, że to chyba to.
Tak? No dobrze, mamy jakieś tam jakieś ciuchy imprezowe, okulary. Hmm, hmm, hmm. Ale super, to coś tutaj wymyślimy, coś tutaj zrobimy. No to bierzemy już Stasia i mnie i będziemy ubierać. Zaczniemy od Stasia może. Może Stasia zrobimy jakiegoś takiego... Cyk. Założymy to? Czy nie założymy na Stasia? Czemu nie mogę go założyć? Nie ubiorę? O, kapelutek ma. Ale na mnie, ale elegancko, elegancko, coś nowego. A to na Stasia wejdzie? Też nie. Pomóżcie, bo ja nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Napiszcie mi, czemu nie mogę założyć. Chyba że za duże te ciuchy. Też nie. Nie mogę przebrać Stanisława. Bierzemy wózeczek. Nie będziemy kraść zakupów. Przebierzemy się. Wrzucimy ciuszki, te kupimy. Cyk, cyk. Pani sprzedawczyni jest, można zapłacić, wszystko pięknie. Może jakieś okularki? Może jakieś okularki weźmiemy sobie. Ogólnie ja noszę okulary, tutaj też powinien postać mieć jakieś okularki. Co tu może? A może weźmiemy takie białe? Jak to by wyglądało? Pięknie, te okularki też bierzemy, super. Okularki piękne są. A czapeczka, jakbym z czapeczką? Nie, no takiej czapeczki to nie, no nie róbmy, nie róbmy lipki. A to co to jest? A to są też ciuszki. Pomóżcie mi tylko, dlaczego nie mogę ubrać Stanisława. Proszę, napiszcie mi w komentarzach, żebym wiedział przed odcinkiem następnym, jak ubrać Stanisława. Bo nie mam pojęcia. Chyba że taką czapeczkę muszę założyć małą. Ale to jest dla małych bobasków, no to gdzie? Chyba że... No nie wiem, no nie wiem. Dobrze, weźmiemy mu też tą czapeczkę, żeby zawsze coś miał. Kwiatki w rączkę to nie. Kurczę, no nie wiem, dlaczego Stanleya nie mogę ubrać. No nie mogę, no nie mogę Stanleya ubrać. No dobrze, no to idziemy do pani. U, odwieszam ciuszki. Poprosiłbym to, dziękuję, Stanleyku. Poprosiłbym to, dziękuję. I ciuszki bym poprosił. O, o, ale no pani, bardzo ładnie pani wygląda w tych ciuszkach, tylko mi zależało, żeby te ciuszki były dla mnie. To może panią przebierzemy, pyk. O, ale ciuszków nie mam. O, tu są. To już panią przebieram tak, jak pani była. Aj, kurczę pieczone. A ja wezmę ciuszki, zabiorę ze sobą. Przebierzemy, dziękujemy bardzo, odwieszamy. No pięknie wyglądam, pięknie. Stasiu też ładnie zadowolony. Zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. O, kartę mamy. Znaleźliśmy jakąś kartę. No to weźmiemy kartę, damy radę wziąć kartę. Cyk. Będę mógł zapłacić tą kartą. Pyk, zapłacone. Dziękuję bardzo. Zakupy zrobione. Wszyscy zadowoleni.
Co tu mamy? A, piętra! Kurcze pieczone, to jest tak, jak się ktoś nie zna, naprawdę. Chyba będę musiał usiąść przy tym i troszkę posprawdzać wszystko co i jak, bo no nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje. Ale żeby Stasiu nie był smutny, tak pomyślałem. O kurde, koszyczek zabraliśmy. Żeby Stasiu nie był smutny, tak pomyślałem, to może mu deskorolkę weźmie, znaczy ten... <clears throat> Żeby Stasiu nie był smutny, tak pomyślałem, to może telefonik mu chociaż weźmiemy jakiś, żeby sobie mógł coś po poklikać. Czy może tablecik weźmiemy mu. Masz tablecik, Stasiu. Masz tablecika, pięknego tablecika, masz, żebyś był zadowolony. Nie smuć się, Stasiu. No smutny jest, bo ciuszków nie wiem. No pomóżcie mi, żebym wiedział, wiedział, gdzie są ciuszki. Żeby smutny Stasiu nie był. No dobrze, to jesteśmy odpicowani na imprezę. Mam nadzieję, że pomożecie nam w komentarzach, jak mogę ubrać Stasia. Czemu te ciuszki nie pasują. A my może pójdziemy sobie zrobić postać Oliwki. No, zrobimy chyba postać Oliwki. Tak jak mówiłem. No dobrze, to klikamy i robimy postać Oliwki na imprezę. No dobrze, robimy Oliwkę. <clears throat> Oliwka nie jest aż taka duża, to możemy zrobić tak. Ale tu dziewczynka, aha, tu się wybiera dziewczynkę. No jest dziewczynka. Cyk, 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 cyk. Aha, o to chodzi, to jest losowo typowo. Okej. Kolor skóry. Tutaj mamy rączki jakieś, no to nie. Włoski. Tu jakoś Daria mi wcześniej tłumaczyła. A, tutaj kolor. Zrobimy oliwce. No, coś taki kolorek może być. Włoski, tutaj, a tutaj są długie, krótkie. Ta, aha. Oliwka ma o wiele dłuższe włoski. Ojej, ojej, ojej. No ja bym wybrał tak, bo często tak ją Daria czesze. Więc wybrałbym coś w tym kolorze. Ale może... O, super! Teraz jest elegancko. Nie no, brody nie będzie miała. Brody nie będzie miała. Oczka teraz musimy wybrać jakieś ładne. Co tu? Nie, no to nic mi jakoś nie podchodzi. Te co mam, sądzę, że są super. Nosek. Nosek. No ma takiego kartofla ogólnie, jak Daria. Ale no nie będziemy robić takiego kartofla. O, taki nosek jest super. Brwi. Kolor brwi. O, może być czarny. I brwi jakieś takie nie, niezdenerwowane, takie delikatne. O, super. Usta.
Usta, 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 usta. No uśmiechnięta niech będzie, niech będzie uśmiechnięta. O, super. O nie, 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 nie to, nie to, nie to, nie to. No dobra. Piegów nie będziemy robić. Tutaj też nie, tutaj też nie. I ubieramy teraz. Ubierzemy oliwkę. No w szlafroku to ty nie będziesz, no gdzie? No w szlafroku to nie. Jakieś syrenki, a może syrenką ją zrobimy? <laughs> Nie no, syrenką nie będziemy robić. <clears throat> Choć może. A może coś takiego właśnie fantastycznego na imprezę, żeby była. Może będzie superbohaterem? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Co tu można by było zrobić? Malarzem to nie. Nie, też nie, też nie, też nie, też nie, też nie. Co obejrzymy sobie od razu, co tutaj jest, bo ja nie zerkałem nigdy. A może takie na imprezę będzie? Hm, co sądzicie? Ładnie, nieładnie? Może i będzie ładnie, ale nie, jednak chyba coś zmienimy. Może bardziej pójdziemy w jakieś takie stroje. O, nie, nie, też nie, też nie, też nie, też nie. To? Też nie, też nie, też nie, też nie. Jakoś mi, nie podchodzi mi to. Jakoś tego nie widzę tak Oliwii ubranej. Coś innego trzeba byłoby tutaj wymyśleć. Kurczę pieczone. Nie mam pojęcia, co tu wybrać. Są piżamki chyba tutaj nie. Może coś z tego jednak. O, a może tak? No i super! I o to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. <clears throat> Okularki możemy Oliwce też założyć, jakieś przeciwsłoneczne. No bo żeby jednak tak szałowo wyglądała. No nie, te jakoś tak nie podchodzą mi jakieś fajne, fajniejsze przeciwsłoneczne, ale tylko te są przeciwsłoneczne? No niemożliwe. A, no tutaj są jeszcze. O, super! No i tak będzie wyglądała Oliwka na imprezie. Mamy utworzoną postać Oliwii. Super, cofamy. Ekstra! Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, jak wygląda Oliwka. I może w następnym odcinku zrobimy również Darię, no bo żeby była też na tej imprezie, no to musi uczestniczyć, no wypadałoby, no to jak najbardziej. No mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, troszeczkę króciutki, szybki. Myślałem, że będzie więcej prezentów. No ale cóż, no nic się nie poradzi. Uczę się grać dopiero. Mam nadzieję, że... O, kurczeczek pieczony. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Tak wygląda nasza trójka. Super ekstra. To dziękuję bardzo, że byliście. Zostawcie lajka, subika, jak jeszcze nie subskrybujesz oczywiście. I nie zapomnijcie o dzwoneczku. Na razie.